Antysmogowa maska w moim carry on baggage. Wiesz, o co chodzi? Właśnie zaczynamy odcinek na poważnym kanale. Taco jak zawsze wszystkich zaskoczył, ale yy, my yy, idziemy dalej i nagrywamy kolejny odcinek. A w dzisiejszym odcinku jakże trudne wyzwanie. Naprawdę, pobudzające wszystkie mm, po prostu strefy mózgu człowieka. Musisz sto procent mózgu wykorzystać, żeby to wyzwanie przejść. Rozumiesz? Bo wiesz, co to jest? Musisz zgadnąć rapera. Co to jest za raper? Po zdjęciu. Tylko że jest stary. Dlaczego jest stary? Ponieważ faceapp jest popularny. A jak faceapp jest popularny, to nagrywamy film, w którym używamy FaceAppa. Oraz mamy content o rapie, więc co zrobić? Starzy raperzy, tak będziemy ich odgadywać. Naprawdę. A teraz posłuchaj, bo yy, widzisz, niektórzy na przykład yy, mają nazwę kanału, yy, swoje imię i nazwisko, nie? A my mamy poważny kanał. No i na przykład jak ktoś ma swój kanał, imię i nazwisko, na przykład taki yy, Gimper Tomasz Działowy i mówi siema z tej strony Gimper, no trochę bez sensu, nie? I, i tak w sumie po co tak zaczynać filmy, nie? Więc, yy, ale w naszym przypadku my mamy poważny kanał, więc, yy, więc my powinniśmy się przedstawić na początku, tak myślę, no bo jak ktoś wpadnie, to dobrze by było, żeby wiedział, jak się nazywam, żeby nie mówił na przykład tak jak kiedyś było ten czarny i ten rudy. Tak więc ja jestem Daniel, a to jest Kuba. Podbijamy YouTube'a. El, ej, elo. No i wiecie jak jest, prawda? Instagramy trzeba wypromować. No taki już świat jest, taki porządek rzeczy, więc Kuba, nie było go tu, naprawdę. Kto zauważył? Ja zauważyłem.
Ha, ja też zauważyłem. Ha, siemaneczko.
Haha.
Siemandero. Uhu.
O, to teraz możesz powiedzieć, że
Dobra, wbijajcie nasze przełomowe Instagramy, na których dobijamy. Ja dobijam do tysiąc... Nie, do dwóch tysięcy obserwujących, a on do tysiąca.
ja, ja dobiłem do pięciuset sześćdziesięciu ośmiu.
No. Ale pamiętajcie, jak spotkacie nas na mieście...
To nie podchodźcie, bo się boję ludzi.
Nie! Możecie podejść, ale nie uciekajcie i nie róbcie zdjęć z ukrycia, proszę.
Ja nie mam takich problemów, mnie i tak nikt nie lubi.
Ja też nie mam, więc...
I niech tak pozostanie, a teraz przejdźmy do odcinka. Może jeszcze ktoś się nie domyślił, jakie są zasady, to pokazujemy zdjęcie rapera, tylko że jest stary, a druga osoba zgaduje. Jak zgadnie, to ma punkt. Kto zgadnie więcej, wygrywa.
Dokładnie.
Yo. Słuchaj, to ja zacznę i ci pokażę pierwsze zdjęcie.
No. No.
No ogólnie mi się wydaje, że to wszystko jest banalne zupełnie, ale...
No, <laughs> ja też.
Mm, no to dobra, po kolei będziemy iść, słuchaj. Tak o, będzie lepiej.
No. I tutaj się, się będzie pojawiał na ekranie.
No. Tak. No i powiedz mi, kto to jest?
O Boże, Daniel.
Kto to może być?
<laughs> Co to może być? Wy widzicie to pewnie gdzieś tutaj na ekranie, tak? Czy nie?
No tak, gdzieś jest.
Dobra. I powiedzmy, to jest... Czekaj, jeszcze jakby... <laughs> Znam to samo zdjęcie, dobra.
<laughs>
Tak więc, kto to może być? Hmm, znaki zapytania na szyi? Czyż to jest Półbóg, Quebonafide.
O, po czym poznałeś?
No, no po charakterystycznym...
Ja bym po brwiach poznał.
Ja, ja to strzeliłem, tak. To był strzał czysty.
Dobra.
Kto to jest?
Ja już, <laughs> ja już kurtkę <laughs> widziałem. No dobrze, to aż mi głupio po prostu na to odpowiadać. No bedoes.
Dobrze, bedoes. A wiesz czemu bedoes?
Mhm.
No bo o, jak ma na imię bedoes? Borys, tak.
No.
Tak. Od B do S.
No bo B i S się kończy.
Tak.
No.
Od B do S.
Od B do S?
Tak!
Naprawdę?
Tak!
O, wow, ej, dobra ciekawostka to jest, nie wiedziałem o tym.
Wow! No, to jest dobra ciekawostka.
Uwaga, proszę.
O Boże. Przecież on się nawet nie zmienił.
O no, <laughs> dokładnie.
<laughs> A to jest smutne.
Przecież on dziesięć lat temu też tak wyglądał.
No to jest trochę smutne. Tak. No białas, no.
Ja, dobrze.
<laughs> Dobra.
Wow. Ale to niefortunnie wyszło.
<laughs>
Jakoś trochę tak, trochę tak coś tu nie pasuje.
Czyżby szyja zle- trochę się zlewała z brodą? <laughs>
Tak, może, ale raczej chodzi mi o policzek tam.
Co?
Po lewej.
A, no trochę. Nie no, damy tak.
No dobrze, mamy tutaj do czynienia z Malikiem Montaną.
Dobrze, Malik Montana. I jego pliki, pliki, pliki.
Proszę.
Um, hmm, kto to może być? Eee, jest to Blacha dwa jeden jeden pięć.
Mhm.
Tak, dobrze.
Blacha dwa jeden jeden pięć, numer seryjny.
<laughs> Dokładnie. To co pasuje do blachy? dwa jeden jeden pięć.
Drewno.
E, aha. No, no może, ale to nie ma nic wspólnego z tym, kim, kogo teraz ja pokażę. Co to jest?
Mhm. O, to jest biały dwa jeden jeden pięć.
Tak.
Znaczy, sorry, dwa tysiące sto piętnaście.
No dobrze.
Biały dwa tysiące sto piętnaście.
Dokładnie tak.
Tak.
Już zwaliłeś ten żart.
Mieliśmy J T M z nim.
<laughs> Tak. I tylko dlatego go, go, go znamy. Jak, jakby ktoś chciał wiedzieć, to zawsze przed każdym J M słuchamy każdej piosenki z albumu danego wykonawcy po sto pięćdziesiąt razy.
Tak. Tak. Wcześniej ja zanim zacząłem ten kanał nic nie wiedziałem. Potem przesłuchałem Taco.
E, tak było.
Nie, tak wcale nie było. A teraz patrz tutaj.
No.
Nie, to nie jest oryginalne zdjęcie.
Czyżby to... Nie?
<laughs>
<laughs> Nie, nie, nie no wiesz, jakby... Hmm, czy ja wiem?
No ale wiesz, no po prostu... No on już nie może być starszy. <laughs>
<laughs> Nie może być starszy. Nie no wiesz, nas też to czeka niestety.
Tak. Zmienimy się, zmienimy się...
I jakby wszystkich widzów też to czeka.
Zmienimy się w starych.
No chyba, że sub-, zasubskrybujecie ten kanał i zostawicie łapeczkę w górę, to wtedy nigdy nie będziecie starzy.
Co gwarantuje wieczną młodość? Nigdy.
Ale za to szy- szybciej umrzecie, więc
Chyba że... Tak, od cringe'u.
coś trzeba wybrać.
Od cringe'u. Na coś trzeba umrzeć.
No. A więc to jest O S T R.
Tak. Brawo. Super. Yeah.
Dobra, to teraz e, wiesz, jaki jest bardzo popularny youtuber, który
Young Multi.
robił piosenki, robił rap, wydał, płyt, wydał dwie płyty, albo jedną, ale chyba dwie.
No Young Multi.
Nie. No ty też, ale...
No dobra, pokaż to zdjęcie, no co to jest, człowieku?
Nie, bo to miał być kontekst taki fajny.
Aha, no dobra. To pokaż to zdjęcie już.
No ale... Dobra, to, to był gipę, nie, potrafi, nie, nie, nie potrafisz się bawić, no.
A. No dwie płyty wydał.
No.
No i co?
No i...
A to nie jest Gimper.
No i co z tego?
No to o co chodziło?
Ale bombsite A był, a to jest... A jak, a jak się idzie na bombsite A, to to jest plan A, a jak się idzie na bomb...
No, ja wiem kto to jest. No ale ja wiem kto to jest, ale po co mówiłeś o Gimperze?
A nie wiem, w sensie...
Znaczy, żeby było śmiesznie, no to jest planbe.
No dobra, no, kur, kurde, nie wyszło.
No, bo, ale bo tylko bo bananie poznałem tak szczerze. A tutaj.
No.
Ciekawe nawet, czy będziesz wiedział skąd to jest. To zdjęcie.
O nie! <laughs> Święty Mikołaj!
<laughs> Tak!
Dobra, jeszcze odpowiem, bo akurat, wiecie, jak jest się mężczyzną w wieku siedemnastu lat, są wakacje i ci się nudzi, to oglądasz YouTube'a.
No. Mhm. No. A wiesz jak go nazwać?
Albo pracujesz.
A wiesz jak go nazwać?
No tak.
No wiem.
Okej, może przejdę do, do rzeczy. Jest to...
Puenta. No.
Ta?
Puenta.
Dobra. Je, jest to Żabolut, który wystąpił u Kuby Wojewódzkiego.
No, dobrze, no. Tak, <laughs> dokładnie.
Gdzieś tutaj.
On tu się tak cieszy, no.
Rozpoznałem po, po, <laughs> ta, ta. Jeszcze było gdzieś, gdzieś takie inne zdjęcie, yy, bo to jest tego, z, z, z YouTube'a chyba.
Ale... Ko... No tak, tak, z YouTube'a.
Tak, gdzie on tak siedzi perfidnie i <laughs> jest taki uśmiechnięty.
No.
Ma takiego po prostu banana na twarzy.
Ale w ogóle koncepcja, że y, zamiast świętego Mikołaja przychodzi ci żabolut do domu, jest bardzo kusząca.
<laughs>
<laughs> I płyty zostawia pod, pod choinką.
Mnie to kusi. <laughs> Stałe płyty. Spoko, teraz ja, tak?
Tak.
Coś bardziej hard, czy coś bardziej no hard?
No normalnie, dawaj tam.
Dobra! Coś, czego możesz nie znać, ale dużo dziewczyn to zna. No. Kurde, moje włosy. No.
Mhm.
Kto to jest?
Yy.
Takie cięższe to jest.
Hmm. I że dziewczyny bardziej znają go?
No, chyba tak. Tak mi się wydaje.
Ja bym powiedział, że to...
Puszczają go w radiu.
O kurde, ja nie wiem, czy go puszczałem, ale ja bym powiedział, że to jest Tymek.
Dobrze.
Tak?
Tak, to jest Simpson.
No dobrze.
Jeszcze tylko tej grube, grubego brakuje.
Ale trochę, trochę po twarzy widać, trochę po twarzy widać.
No, no.
I no i po tym...
Nie skomentuję tego.
<laughs> O nie, jak, jak go wykrzywiło! To jest young igi.
Tak.
Ale jak go wykrzywiło!
<laughs> Chyba old igi, gościu.
<laughs> Old igi bez kitu! Mi się wydaje, że tak właśnie będzie, dokładnie tak będzie wyglądała ta osoba za osiemdziesiąt lat. Dokładnie tak.
No. Ja wiem.
Tak.
Trochę, to chyba trochę nie wyszło.
<laughs> No tak, wiem.
No.
<laughs> To trochę nie wyszło i dlatego on tak będzie właśnie wyglądał.
Patrz. To jest, to jest, to, to jest tako, to, a więc tak, to jest tako zapiekanka, ale moja wersja lepsza.
Tyl- tylko się włosy zmienią. O, też właśnie chciałem to zdjęcie. Ej, ale w ogóle...
No. Z tym włosem tak śmiesznie wygląda.
Tak, ale w ogóle, bo na tym zdjęciu oglądałeś Stranger Things sezon trzeci?
No. No.
I jak tam był ten Hopper. Co nie?
No.
Ten, ten wiesz, ten policjant.
No, no, no wiem, co on sobie z tym.
I on, i on tą koszulę sobie kupił taką właśnie.
Tak, wiem, wiem.
I człowieku, ja widziałem gdzieś na Facebooku, że takie zdjęcie, jak on stoi z tym wąsem i jest podpisane Taco Hemingway. I ja nie mogę. I na tym zdjęciu dokładnie pra, prawie tak samo wygląda. Właśnie tutaj ten Taco Hemingway, jak tam ten Hopper, co stoi, tak.
Koper, tak.
No i ja nie, nie mogłem z tego, nie wytrzymałem. Jak widzicie, ten odcinek był bardzo długi.
Długi, długi bardzo, wow.
Zestarzeliśmy się w tym czasie. Yo, ej, teraz musimy go kończyć, bo już nam dziesięć minut pyknęło, więc nie ma po co przedłużać, co nie?
Tak, a dobrze wiemy, że zamiast nas możecie iść oglądać Kruszwila takiego, albo Frizoluszka.
Yo, kto by chciał to oglądać? Dokładnie. Kruszwil, Kruszwil, odpisz mi na maila, chcemy nagrać z tobą film.
Ciuks także odpisz nam na maila.
Chcemy nagrać z tobą film i kawałek też.
Też, też może nam się dograsz do kawałku pe pełnego, fajnego, który już może niedługo zobaczycie na YouTubie.
Teledysk. Mogę wystąpić w teledysku.
Uhuhuhuhu.
Dobra, to yo, trzymajcie się.